Żłobek Przedszkole Uśmiech w Wilnie jest dowodem, że nie ma rzeczy niemożliwych. Przedszkole, które 7 lat temu miało zostać zamknięte, wspaniale się rozwija i radośnie, z piosenką i tańcem obchodziło swoje 70-lecie.
No, były czasy trudne, jednak rodzice stali w obronie przedszkola i teraz no, mamy te efekty tej włożonej ich pracy, ich poświęcenia, ich serca. Przedszkole się stale rozwija.
Było bardzo małe, kameralne. Nie było, jak my przyszliśmy, bo akurat my przyszliśmy tutaj 5 lat temu, to jeszcze było bardzo mało dzieci. Ale zmiany zaszły, jest coraz więcej dzieci, ale na dobre, bo wszystko idzie do przodu i naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni z przedszkola.
Organizacja przedszkola jest bardzo dobra i jest wszystko w przedszkolu dzieje się tak samo, jak się dzieje w każdej rodzinie. Dziecko jest rozwijane, za dzieckiem się patrzy, to nie są grupy po 30 osób, gdzie jest jedna pani, siedzi w kącie, z jednym dzieckiem się bawi, a reszta robi co chce. Nie, tutaj każde dziecko jest traktowane indywidualnie.
I rodzice się znają po imieniu praktycznie, że
Tak, robimy dużo bardzo wspólnych imprez i rodzice znają się między sobą, dbamy o wszystkie dzieci tak jak o swoje własne.
Się bardzo cieszę, że jestem absolwentką i nadal tu pracuję, już nie pierwszy rok. I nawet moja córeczka tu też uczęszcza. Pamiętam, nauczycielką muzyki była pani Alina. I ja solo śpiewałam piosenkę o pierniku i już chyba poczułam, że to jest moje. <laughs> No.
W 2007 roku w Uśmiechu były zaledwie dwie grupy, ogółem 24 maluchów. Obecnie 6 grup, 110 dzieci. Pracują z nimi m.in. siostry ze Zgromadzenia Jezusa Miłosiernego.
My dokształcamy swoją kadrę pedagogiczną, organizujemy seminary, uczestniczymy w wielu, wielu projektach, nie tylko tu na Litwie, nie tylko krajowych, ale i międzynarodowych, bo możemy po prostu porównać jakość wychowania. Staramy się, żeby nasza kadra stanęła na wysokości zadania.
Podczas uroczystości z okazji 70-lecia przedszkola Uśmiech chyba najwięcej podziękowań kierowano do rodziców, którzy kiedyś ocalili je przed zamknięciem, a teraz też są na każde zawolanie.
My zawsze jesteśmy usłużni dla przedszkola, dlatego że przedszkole jest młode. Ono jest jeszcze w dużej bardzo potrzebie, jak i budowlanej, tak i jeszcze organizacyjnych prac. I nie pomagać nie wolno, dlatego że przedszkole, tak jak powiedział pan wiceminister, że powstaje z popiołów. I to jest bardzo ważne. Będzie nasze przedszkole, polskie przedszkole i mam nadzieję, że jeszcze następnych 70 lat my będziemy swoje dzieci, wnuki i prawnuki oddawać do tego przedszkola, bo jest naprawdę warte uwagi.
Na urodzinach uśmiechu było dużo radości, ale też chwile wzruszenia, kiedy starszaki z grupy Pszczółki żegnały się ze swym przedszkolem. Od września idą do szkoły, ale będą nowe pszczółki, nowe mróweczki.